Nie wiadomo, co o tym myśleć, czy to przełom w modzie, czy przełom w ogrodnictwie, czy przełom w kreatywności, która owszem cieszy, a nie jest ani praktyczna, ani potrzebna. Pierwszy w świecie ubieralny ogród jest autorstwa wykładowczyni z Uniwersytetu w Kalifornii, a skoro z Kalifornii, to nie ma się co dziwić. Im więcej szczegółów się poznaje tego niecodziennego ubioru, tym bardziej może ogarniać sceptycyzm. Amerykańska pani profesor wyhodowała sobie kilka kamizelek, a każda ma kilkadziesiąt gatunków roślin. Jest zdania, że będzie można je podlewać własnym, co ciekawe, potem i moczem. Zbulwersowanych uspokajam, że pot i mocz poddano by wpierw wymuszonej osmozie, więc roślinom nic by się nie stało. Kamizelka ogrodowa ma alarmować w kwestii zmian klimatycznych, choć zapewne opinie są podzielone, może to być albo najnowszy krzyk mody, albo najnowszy krzyk rozpaczy ekologów. Design zakłada, że ktoś zakłada kamizelkę po to, by hodować żywność na swoich własnych plecach, a równocześnie być chodzącym krajobrazem. Kto nie chciałby w sposób niekontrolowany przyciągać dziesiątki, aniżeli setki owadów, czy może nawet jakieś dzikie zwierzę swoim niebanalnym strojem. Prototyp, co ciekawe, zapewnił w ciągu kilku tygodni jakieś 9 kg plonów. Pani profesor wyhodowała 40 różnych produktów. Co zaskakujące, to udało jej się wyhodować kapustę, rukolę, rzepę, jarmuż, groszek, grzyby, orzechy ziemne, truskawki, szałwie, rozmaryn czy tymianek. W głównej mierze mamy tutaj do czynienia z roślinami, które konsumuje się, kiedy te są we wczesnej fazie wzrostu. Choć prototypy nakładano wyłącznie na manekiny, to bardzo dużo serca włożyła w nawożenie i podlewanie swojej garderoby. Oprócz wcześniej wspomnianego potu czy moczu, skorzystać można również z odchodów wszelkich żyjątek rezydujących w kamizelce. Podczas jednej z wystaw pani profesor przetestowała na sobie jedną z kamizelek. Tu przyznała, że ubiór pod wpływem wzrostu warzyw i owoców stał się nieco ciężki, ale czego się nie robi w imię ogrodowo-modowego designu. Dobrze wyglądać to często oznacza cierpieć, a i sama pani profesor przyznała, że mimo zastosowania warstwy izolującej niestety dała się odczuć wilgoć. Domyślić się zatem łatwo, że chodziło w tym wszystkim o przesłanie, by narastające problemy ekologiczne i kryzys środowiska przenieść do poziomu cielesnego, by dosłownie na własnej skórze odczuć skutki niszczejącej przyrody. A jak się warzywna garsonka znudzi, to można ją pokroić na zupę i zjeść ze smakiem. Na koniec jeszcze dodam, że pani profesor zastanawia się nad zdolnością tej kamizelki do równoważenia emisji dwutlenku węgla. Zastanawiające, czy mimo zastosowania roślin w kamizelce, czy nadal nocami nie emitują CO2. Mimo wszystko. Czy to tak nie jest? Rośliny, prawda, pobierają w ciągu dnia dwutlenek węgla, oddając w zamian tlen, a nocami jest odwrotnie? Mylę się, czy nie? Dzięki bardzo za obejrzenie materiału. Podobał się? Kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok. To były fakty na wynos. Ja bardzo serdecznie pozdrawiam. Prosto z mostu na wynos.